Szczęść Boże! Przekaz świętego Michała Archanioła do Luz de Marii 3 września 2025 roku. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę do Was z woli Bożej. Jako wódz niebiańskich zastępów zapewniam Wam ochronę wszystkich niebiańskich zastępów, jeśli jesteście istotami miłości i czynów oraz postępujecie jak prawdziwe dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Przeżywacie chwili Bożego Miłosierdzia, abyście mogli zbliżyć się do naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, do naszej Królowej i Matki i przygotowali się do odnowy. Jesteście umiłowani przez Dom Ojca, a boskim pragnieniem jest, aby żadna dusza nie zginęła. Poświęćcie się oddaniu naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi oraz miłości naszej Królowej i Matki. Zachowajcie mocną wiarę, nadzieję płonącą jak płomień i miłość jako sztandar na każdym kroku waszego życia. Umiłowani naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przyroda wstrząsa pierścieniem ognia wybrzeża Pacyfiku i aktywuje inne uskoki tektoniczne na Ziemi. Dzieci, przygotujcie się i módlcie. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Ziemia trzęsie się raz w jednym, raz w drugim miejscu. Módlcie się za Kanadę. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Módlcie się za Stany Zjednoczone, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Módlcie się za Meksyk, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się. Módlcie się za Amerykę Środkową, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się mocno. Módlcie się za Amerykę Południową, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się. Módlcie się za Japonię, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Módlcie się za Filipiny, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się.
Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się za Indonezję. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za Nową Zelandię. Módlcie się, wulkany stają się aktywne, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Wzywam was do modlitwy, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. To nie jest kolejne wezwanie, to jest wezwanie. Wzywam was do zachowania wiary w Trójcę Przenajświętszą, miłości i czci wobec naszej Królowej i Matki. Pamiętajcie, że księżyc zabarwi się na czerwono, symbolizując krew, zapowiadając wojnę i przyspieszając ruchy tektoniczne na ziemi. Błogosławię was, nie jesteście sami. Dlaczego się boicie? Święty Michał Archanioł.